Darz Bór, witam Was w kolejnym odcinku na kolejnym polowaniu. Dzisiaj typowo nocny wypad, bardziej za lisami, za dzikiem przy okazji. Dziki już co prawda miałam, bo miałam lochy z warchlakami, aczkolwiek jakoś nie było ciśnienia, więc po prostu odpuściłam, popatrzyłam sobie i one poszły w swoją stronę. Jedziemy teraz na lisy, na łowisko, gdzie w poprzednim odcinku udało się strzelić kozę. I tak jak widzieliście, tych lisów kręciło się całkiem sporo, więc jest szansa, że dzisiaj też one się tam będą kręcić. No spadło trochę śniegu, tak około 10, może 15 centymetrów, więc jest świeży śnieg, połówka księżyca. Wiatr jest dosyć mroźny, więc też trzeba się będzie do tego po prostu przyzwyczaić i nastawić na to, że będzie zimno. Ale jest fajnie, fajna pogoda. Myślałam, że już nic z tego dzisiejszego polowania, ponieważ takim wczesnym wieczorem dosyć mocno zaczął padać ten śnieg, ale pogoda się zrobiła. Chmurki są, ale delikatne, więc na plus. Padać przestało, więc można jechać, można polować. Także teraz lisy, zobaczymy, jak z tym dzikiem dzisiaj będzie. Jak się uda, to się uda. Jak święty Hubert darzy, no to darzy i tyle. Także nie ma co gadać. Plan jest taki, że zaparkujemy sobie samochód tutaj od strony takiej biogazowni. No bo tak mamy wiatr po prostu, tak będzie wygodniej. Po jednej stronie będziemy szli taką drogą, po jednej stronie jest las, po drugiej stronie jest pole, więc mamy fajną osłonę, jeżeli chodzi o drzewa. Mamy ciemne tło, dlatego też ciemny kombinezon. Nie ma potrzeby ubierania się na biało, no bo nie będziemy po prostu na to pole wchodzić i tyle. Postoimy, powabimy, zobaczymy, co tam się dzieje, jak te lisy dzisiaj funkcjonują, jak są aktywne po prostu, czy są, czy nie są aktywne. I tyle. I być może potem za jakimś dzikiem się wybierzemy. No bo mówię, lochy i warchlaki już były, ale to nie jest to, czego szukam po prostu. Tyle. Nie ma co gadać. Do boju.
Idziemy do lisa. Jest.
Tak jak widzieliście, udało się strzelić lisa. Teraz czas na dziki, więc idziemy tutaj przejść się wzdłuż takiej kępy drzew. Tutaj są dęby, były buchty. Też zresztą widzieliście to na filmikach w poprzednim odcinku, na urywkach. Były świeże buchty, więc zobaczymy, co tutaj się dzieje. I tyle. Jeżeli będzie jakaś sztuka warta strzelenia, no bo dzisiaj strzelamy na użytek własny, no to zdecydujemy się oddać strzał, a jeżeli nie, no to sobie po prostu tylko popatrzymy, o ile się coś będzie działo. Z racji tego, że będzie podchód, mimo tego, że wzrok u dzika jest dosyć słabym zmysłem, ale będzie podchód, a mamy śnieg, więc pojawia się biały kombinezon. I tyle. Nie ma co przedłużać, trzeba się zawijać i idziemy w teren.
Darz Bór. Strzelałam do dzika. No cóż wam mogę powiedzieć, na pewno można to było zrobić szybciej. Podchód był bardzo długi. Zobaczyłam je na miedzy i praktycznie przez całe pole za nimi drałowałam.
One się przesuwały co chwilę. No i ja za nimi. Podchód ciężki, bo trzeba było to robić powoli, mimo tego, że wiatr, szłam pod wiatr i wiało dosyć mocno, co było plusem w sumie dla mnie, bo te kroki można było stawiać normalnie w miarę, to i tak człowiek szedł powoli na paluszkach, wiecie jak to jest, nie? Żeby podejść jak najbliżej. Także podchodziłam je chyba godzinę, jak nie więcej. No i co? Postałam, popatrzyłam, przeganiały się po prostu co chwilę, co chwilę, zresztą tak jak sami widzieliście, bo udało się kilka takich akcji nagrać. Fajnie się obserwowało po prostu tą całą watachę, co tam się działo, jak tam odyńce się biły, między sobą się ganiały. No super po prostu, fajnie się na to patrzyło, naprawdę. Tym bardziej, że bardzo dawno nie byłam na typowo nocnym polowaniu na dziki, więc fajnie popatrzeć po prostu na coś takiego, nie? No i jeju, no nie będę kłamać, ten strzał można było oddać naprawdę dużo razy, o wiele wcześniej do innego odyńca, że tak powiem, czaiłam się na innego odyńca. Ale potem on zbiegł właśnie na taką kępę tutaj, myślałam, że wróci jeszcze, nie? No ale się okazało, że nie wróci. Że zaczęły inne dziki schodzić do niego, za nim w sumie. No i co? I trzeba było się zdecydować i oddałam strzał do tego drugiego odyńca, o którym myślałam na początku, że będę do niego strzelać, ale potem mu odpuściłam, bo się czaiłam na tamtego, także no jeju, polowanie po prostu, nie? Zawsze wszystko można zrobić inaczej, ale myślę, że nie wyszło źle. Ja jestem zadowolona. Podjechałam sobie samochodem po polu, oczywiście napęd na 4, a potem to już nawet i napęd pełzający, no bo nie dość, że dużo śniegu, to jeszcze to wszystko się zaczęło teraz topić i zamarzać z powrotem, nie? Więc jest no, ciężkie warunki do jazdy, ale samuraj daje radę. Naprawdę polecam samochód, nie? Malutki, leciutki, płynie po prostu po tym śniegu. Dobra, idziemy szukać farby, bo dzik na pewno w miejscu nie został. Strzelałam go na takim wejściu, to jest taki klin mały i one zaczęły w ten klin schodzić. Ja go strzelałam praktycznie na samej ścianie tego klinu. No i zniknął w krzakach, więc idziemy zobaczyć zestrzał. I tyle. Nie ma co gadać, idziemy. Wam, że za daleko to od auta to ja nie odeszłam, bo skończyłam wam nagrywać filmik, że idziemy szukać dzika, a dzik leży. Także, oj, no tak, tu trzeba uważać. O. Dobra, idziemy, tu dostał. Idziemy najpierw tak, na zestrzał sobie znajdziemy, czyli teraz idę pod prąd trochę. Okej, i one. Stamtąd, a, mam czołówkę. Stamtąd sobie szły, tutaj sobie szły. Szły, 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 szły.
No i tu mamy... Czekajcie. Tu. Tu strzelane. Jak patrzyłam według gogle około 120 metrów. Około 120 metrów. Opsa. No farbuje ładnie. No wataha była całkiem spora. Naprawdę. Ale fajnie się to oglądało. No serio, jak dawno ktoś nie chodził. Aha. Czuć. No hej, misiu. Oto i nasz dzik. Dobra, to teraz tak. Plan jest taki, że trzeba będzie tu się przecisnąć samochodem. Przecież ja go nie będę taszczyć. Taki kawał. No bo po co? Podjechać samochodem, wypatroszyć, załadować. No. Fajne. I tyle. Trzeba brać się do roboty. Godzina 1 w nocy, do pracy na 10. Także <sighs> będzie co robić.
Proszę bardzo. Tak sobie tutaj poczynały. Dzik zapakowany, czas jechać na skup. I tyle. Koniec polowania, godzina po drugiej, także trochę mi zeszło. Ale wrażeń było co niemiara i powiem Wam szczerze, że fajnie się to wszystko oglądało, także bardzo się cieszę, że zdecydowałam się dzisiaj wybrać w łowisko. No i że tak to się wszystko potoczyło i święty Hubert darzył całkiem sporym dzikiem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Darz Bór.